Dobry wieczór, czwartek, 3 sierpnia, Katarzyna Dynowska, zapraszam na Kuriera Polski. Dziś w programie m.in. Minister rolnictwa zamierza zmienić zasady ubezpieczenia rolników w KRUS-ie. Na opolskim odcinku autostrady będą stacje benzynowe, ale być może w przyszłym roku. W Nysie belgijski inwestor wybuduje słodką fabrykę. Minister rolnictwa ma pomysł na reformę rolniczych ubezpieczeń społecznych. Andrzej Lepper proponuje zróżnicowanie stawek w zależności od dochodów gospodarstwa. Zarówno pracownicy Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, jak i sami rolnicy od dawna mówią, że reforma jest potrzebna. Na razie do KRUS-u dopłaca państwo. Czy opolscy rolnicy będą chcieli płacić większe składki po reformie ministra? Sprawdzała Anna Plaszczyk.
To nie pierwsza próba zreformowania KRUS-u. Nowy system ubezpieczeń ma być zdaniem ministra bardziej sprawiedliwy. Rolnicy płaciliby składki w zależności od powierzchni gospodarstwa i od jego dochodów. Sami zainteresowani od dawna czekają na takie zmiany.
Dobry pomysł pod warunkiem emerytury, która byłaby również zróżnicowana i też w zależności od powierzchni i dochodu większa lub mniejsza.
Rolnicy boją się jednak, że w latach takich jak to, dotkniętych klęską suszy, mogą mieć problemy z zapłaceniem zróżnicowanych składek.
Pole mam słabe, nie? To nie ma dochodu. W tym roku jest bardzo słabo. Z hektara ani tony zboża nie ma, no. Tak jest suchy rok jest, nie?
Tylko na Opolszczyźnie rolników objętych ubezpieczeniem KRUS jest ponad 40 tysięcy. Każdy z nich płaci do KRUS-u kwartalnie 251 zł, w tym składki emerytalno-rentowej 170 zł.
Świadczenia wypłacane z KRUS nie są świadczeniami wysokimi. Kształtują się w granicach minimalnego świadczenia pracowniczego, bo tak to ustala ustawa. Gdyby składka była zróżnicowana, być może udałoby się również wprowadzić zróżnicowaną wysokość świadczeń emerytalno-rentowych.
Obecnie do rent i emerytur wypłacanych rolnikom państwo dopłaca 15 miliardów złotych rocznie.
Opóźnia się modernizacja i rozbudowa opolskiego odcinka autostrady A4. Z początkiem marca podjęto decyzję, że autostradą zarządzać będzie państwo. Mimo zapowiedzi ministra transportu nie udało się do końca lipca wybrać firmy, która będzie dla państwa zarabiać pieniądze na autostradzie. Kiedy na parkingach autostrady A4 pojawią się hotele i stacje benzynowe? Sprawdzał Sebastian Błaszczyk.
Ta droga znana jest większości z nas. Codziennie przejeżdżają nią tysiące samochodów. Niestety na razie komfort jazdy pozostawia wiele do życzenia. Na opolskim odcinku autostrady A4 brakuje miejsca, gdzie można by się zatrzymać, odpocząć i chociażby coś zjeść. Bolesław Pustelnik, dyrektor Opolskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, zapewnia, że niedługo to się zmieni.
W okresie chyba miesiąca będą wyłonieni dzierżawcy na mopach drugiej i trzeciej kategorii Których zadaniem będzie wybudowanie stacji paliw oraz zaplecza hotelowo-restauracyjnego.
Wprawdzie na parkingach przy autostradzie można się zatrzymać i skorzystać z toalety, czy przysiąść na chwilę. Tymczasem, co ważne, aby zatankować lub coś zjeść, musimy zjechać z drogi i to czasem na długo.
By było więcej takich, nie musi być stacja, jakiś bar, kawiarenka, kawę wypić.
Bo nie ma gdzie jej zatankować, prawda? Już nie mówi się o tym, żeby zjeść czy napić się kawę, a przede wszystkim kawy.
Zdaniem kierowców, mimo wielu jeszcze niedogodności, jest już lepiej niż kilka miesięcy temu.
To znaczy, ja jestem w dużym szoku, jak poszedłem do toalety. To takiej toalety to ja tam jeszcze nie widziałem na zachodzie, żeby był prysznic automat i tak dalej, to jest coś fajnego.
Tu по автостраді дуже добре їздиться, як було раніше, то тепер уже супер.
Czysto jest, przede wszystkim rewelacyjnie czysto.
Bolesław Pustelnik przewiduje, że pełnym światłem autostrada może rozbłysnąć już w przyszłym roku. Od 1 stycznia 2008 roku przejazd będzie płatny. Ile? Na razie nie wiadomo.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a już za chwilę powiemy także o wodnej policji z Nadnyskiego Jeziora i o niezwykłym odkryciu archeologów pod Głubczycami. Czy desery lodowe z Nysy na Opolszczyźnie będą już wkrótce zajadać ze smakiem goście hotelowi w całej Europie? Okazuje się, że tak. W gminie pojawiła się belgijska firma produkująca mrożonki i co ważne, chce tu zainwestować. Powiatowy Urząd Pracy w Nysie już szuka chętnych do pracy dla belgijskiego pracodawcy. Fabryka ruszy od września, na początek zamierza zatrudnić 50 osób.
Fabryka lodowych deserów stanie w budynkach po byłych koszarach wojskowych. Rozpoczął się kapitalny remont. Za miesiąc do hoteli w całej Europie mają wyjechać stąd pierwsze lodowe desery. Belgowie liczą na to, że także w Polsce znajdą na nie zbyt. Z nowego inwestora cieszą się władze Nysy, które widzą szansę na stworzenie z gminy w przyszłości zagłębia cukierniczego. W czterech innych zakładach już produkuje się ciastka, wafelki i cukierki. Na producenta lodowych deserów w pierwszym roku działalności firmy czekają ulgi w podatku od nieruchomości.
Przewidziane jest, że za każde stanowisko pracy w przypadku małych przedsiębiorstw to jest 150 zł od stanowiska miesięcznie.
Belgowie zamierzają zatrudnić 50 pracowników. Ich rekrutacją już zajął się Nyski Urząd Pracy.
Są to stanowiska bezpośrednio produkcyjne dla piekarzy, cukierników i wszystkich chętnych, którzy by chcieli pracować w takim profilu, oraz sekretarki, księgowa, referent do spraw marketingu, kierowca kategorii C plus E, konserwator, magazynier, przedstawiciel handlowy.
Nabór pracowników wciąż trwa. Chętni mogą zgłaszać się do Urzędu Pracy do 15 sierpnia. Na początek mogą liczyć na najniższą pensję krajową, a po 3 miesiącach na podwyżkę.
Jestem zainteresowana każdą pracą i złożę papiery.
Mój mąż właśnie się wpisał na tą listę pracowników, a ja będę oczekiwać w tej chwili na propozycję.
Firma produkująca mrożone desery będzie pierwszym inwestorem z kapitałem zagranicznym w Nysie, a bez wątpienia jest potrzebny. Bezrobocie w gminie wynosi 26% i jest najwyższe na Opolszczyźnie.
Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody Opolskiego ostrzega o możliwych intensywnych opadach deszczu w całym regionie. Wieczorem i w nocy w dorzeczu Górnej Odry należy spodziewać się gwałtownych burz i ulew. Przewidywana wysokość opadów od 15 do 25 mm na metr kwadratowy, lokalnie nawet 50 mm. Opady deszczu mogą spowodować lokalne podtopienia gruntów, dróg i budynków oraz wzrost stanu wody w rzekach. A teraz zapraszam na krótki przegląd pozostałych informacji z regionu.
Opolska policja kolejny raz interweniowała dzisiaj w sprawie dwóch mężczyzn, którzy podając się za kominiarzy chodzili po mieszkaniach, oferując sprzedaż kalendarza kominiarskiego. Jak się okazało, mężczyźni są pracownikami prywatnej firmy z Torunia. Prawdopodobnie nie są jednak członkami Korporacji Kominiarzy Polskich, która jako jedyna ma prawo do noszenia takich zastrzeżonych mundurów kominiarskich. Bardzo możliwe, że sprawa znajdzie finał w sądzie. Okoliczności zdarzenia bada opolska policja. W aptekach Opola rozpoczęła się zbiórka starych, niepotrzebnych termometrów rtęciowych. Termometry z niebezpieczną dla naszego zdrowia rtęcią możemy wyrzucać do specjalnych pojemników ustawionych w aptekach. Zbiórkę zorganizował Opolski Urząd Miasta, chcąc w ten sposób zmniejszyć toksyczność miejskich odpadów składowanych na wysypiskach. Mieszkańcy opolskiego zoo odetchnęli z ulgą na wieść o końcu osłabiających upałów. Nareszcie można się zrelaksować, więcej pospać czy pospacerować wokół parkanu. Urodzone w lipcu kormorany czy czaple nadal przebywają w swoich gniazdach, a młodziutka lama stawia już pierwsze kroki. Niektórym zwierzętom jednak nie dopisują nastroje, gdyż w lipcu nie miały tak wielu gości jak w poprzednich miesiącach. Może teraz, gdy zrobiło się nieco chłodniej, wielu mieszkańców regionu wybierze się na spacer do opolskiego ogrodu.
Miss Polonia 2005 Malwina Ratajczak będzie reprezentować nasze miasto na corocznej paradzie kwiatów w Grasse na południu Francji. To partnerskie miasto Opola słynie na całym świecie z produkcji perfum. Parada kwiatowa odbywa się każdego roku o tej samej porze, kończąc okres zbierania płatków. W sobotni wieczór w stolicy perfum pojawią się platformy z pięknymi kobietami. Jedną z nich będzie nasza Miss Malwina Ratajczak, która wyjechała do Grasse na zaproszenie strony francuskiej.
W Krasiejowie paleontolodzy, za to w Lubotyniu, niedaleko Głubczyc, pracują archeologowie. Na tamtejszych ziemiach szukają śladów bytowania człowieka paleolitycznego, czyli pochodzącego sprzed 30-40 tysięcy lat. Szukają zresztą z powodzeniem, bo już udało się im znaleźć kilka cennych, krzemiennych zabytków.
Jeszcze niedawno rósł tu rzepak, ale po żniwach na pole weszli archeologowie. Szczęście sprzyja im od pierwszego dnia badań, od pierwszego wbicia łopaty w ziemię.
Najfajniejsze było zaraz pierwszy metr, co kopaliśmy w poniedziałek wieczorem, żeby sprawdzić, co tutaj jest, no to Na szczęście zaraz w tym pierwszym metrze już się znalazł jeden rdzeń, to takie było budujące.
A oto przedmiot pożądania. To, co na pierwszy rzut oka wygląda jak zwyczajne kamienie, dla naukowców jest cennym zabytkiem i śladem prahistorii.
Są to przedmioty, które zostały wykonane przez człowieka. Bardzo dawno temu, około 40 tysięcy lat temu, a więc jest to praktycznie rzecz biorąc jedyny ślad, który został po tamtych kulturach.
Takich śladów tu w okolicach Głubczycy jest więcej. Te tereny zainteresowanie archeologów zaczęły budzić już w latach 30. minionego stulecia. Wtedy po raz pierwszy znaleziono tu zabytki pochodzące z epoki paleolitu. Na tej mapie zaznaczono wszystkie miejsca dokonanych wówczas odkryć. Stanowisko w Lubotyniu numer 11 już teraz, zdaniem naukowców, zasługuje na określenie cenne.
Będzie pomagało nam w sposób lepszy rozpoznać jeden z najciekawszych okresów prahistorii, starszej epoki kamienia, okresu, kiedy na tych terenach zaczyna się osadnictwo człowieka współczesnego. Jeszcze żyją tutaj ostatnie grupy neandertalczyków i już zaczynają pojawiać się grupy łowców współczesnych, takich jak my, tylko troszeczkę starszych.
W wykopaliskach w Lubotyniu uczestniczą studenci archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego. Odbywają tu obowiązkowe praktyki, ale przyznają, że praca w terenie w tym zawodzie daje najwięcej satysfakcji.
Praktycznie w sezonie, no to można kopać już jak tylko jest pogoda od czerwca, czasem nawet wcześniej, do września, do listopada, także to jest najfajniejsza rzecz.
To pierwszy sezon badań w Lubotyniu. Wykopaliska potrwają do końca sierpnia, ale już teraz wiadomo, że naukowcy i studenci wrócą tu znów za rok, bo jak mówią, jest po co wracać.
Stój, bo płynę, chciałoby się powiedzieć, patrząc na policję wodną, policję nad Jeziorem Nyskim. Od ponad 30 lat w czasie wakacji mundurowi z sezonowego ogniwa wodnego w Nysie pilnują porządku i dbają o bezpieczeństwo wypoczywających. Mało kto wie, że od początku wakacji uratowali życie 8 osobom, często z narażeniem życia i pracując 24 godziny na dobę.
Motorówka, lornetka, rzesza turystów i długie na 9 kilometrów jezioro. W takich warunkach od lat pracują policjanci z sezonowego ogniwa wodnego w Nysie. Trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo jezioro jest zdradliwe, a turyści niezdyscyplinowani.
Beztrosko wypływają na te jeziora, na najróżniejszym sprzęcie, na byle czym, że tak można powiedzieć. Bez wyposażenia asekuracyjnego, tych kamizelek, podstawowych kamizelek, które wszyscy powinni mieć.
Na efekty pracy wodnego patrolu nie trzeba było dziś długo czekać. Te turystki naraziły swoje dzieci na wielkie niebezpieczeństwo.
Mają obowiązkowo posiadać kapoki, także proszę jak najszybciej
Pod brzeg i...
Ja nie wiosłuję, tylko leżymy sobie, także nie widziałam zagrożenia. No teraz się zrobiło pochmurno, więc wracamy.
W przypadku jak się fala wzmoży, dojdzie do przewrócenia tego pontonu, ona nie będzie w stanie uratować tych dwójki dzieci naraz. Na pewno nie. Brak kapoka wiąże się tym, że te dzieci nie umieją pływać i pójdą na dno.
Tylko w lipcu wodna policja wraz z ratownikami WOPR uratowała nad Jeziorem Nyskim życie 8 osobom. Ostatni raz przedwczoraj, gdy tu w okolicach zapory do wody wpadł mężczyzna. W czasie akcji ratowniczej ranny został jeden z ratowników.
I zaczął nas znosić na mury betonowe. Odpychałem się rękami, żeby jak najbliżej wyjść, odejść, odpłynąć od elektrowni. I na spokojniejszą wodę później chyciliśmy się łodzi policyjne, odciągnęli nas i wyciągnęliśmy pana.
Policjanci patrolują jezioro niemal całą dobę, obserwując kąpiących się i wszystkie pływające obiekty. Zakres ich obowiązków nie kończy się jednak tylko na wodzie.
Pilnujemy mienia turystów, którzy w większości bardzo nieroztropnie pozostawiają to mienie i na ośrodkach, i na polach namiotowych, i na parkingach. Nie zamykają samochodów, nie zamykają domków.
A wszystko po to, aby wypoczywający nad wodą mogli czuć się bezpiecznie. Trzeba tylko pamiętać, że ci sympatyczni mundurowi na półmetku wakacji skończyli już z taktyką upominania i pouczania. Za niestosowanie się do policyjnych zaleceń i stwarzanie zagrożenia mogą ukarać mandatem nawet do 500 zł.
Na zakończenie przypominamy jeszcze najważniejsze informacje dnia. Minister rolnictwa zamierza zmienić zasady ubezpieczenia rolników w KRUS-ie. Na opolskim odcinku autostrady będą stacje benzynowe, ale być może w przyszłym roku. W Nysie belgijski inwestor wybuduje słodką fabrykę. Za chwilę jeszcze serwis sportowy, a później prognoza pogody. Na wieczorne wydanie Kuriera Opolskiego zapraszam o 21:45. Teraz dziękuję już Państwu za uwagę i życzę miłego wieczoru.
Już 5 sierpnia od godziny 10 do 17 impreza pod hasłem Bezpiecznie nad wodą 2006. Oddział Telewizji Polskiej w Opolu zaprasza na basen letni Błękitna Fala przy Placu Róż. W programie liczne konkursy z nagrodami, pokazy ratownictwa wodnego, medycznego oraz szkoły nurkowania, a także mnóstwo innych atrakcji. Przyjdź i przekonaj się sam. Baw się z nami i całą rodziną 5 sierpnia na basenie Błękitna Fala w Opolu.
Work Support.
Oferujemy legalną pracę w Holandii. Proszę wypełnić kwestionariusz.
Zagwarantowali mi atrakcyjne wynagrodzenie, bezpłatny dojazd i dobre warunki mieszkaniowe.